Cześć, dzisiaj chciałem pokazać poradnik, jak wgrać mapę i spolszczenie do Omsi dwa. No, przechodzimy pierw do mapki. Mapkę pierw wgramy. Wypakowujemy normalnie tak, o. Wypakowaną mapkę, zaznaczamy wszystkie pliki. Kopiuj. Wchodzimy w grę Omsi dwa. No i wklejamy tutaj normalnie do wszystkich tych plików, gdzie mamy grę. Prawy przycisk myszy, wklej. Podmieniamy, klikamy to, kopiuj zamień, to, tak. No i wgrywa nam się mapka. Czekamy. Zajmuje ponad osiemset mega wypakowana mapka. Cięcie. Dobrze, już jestem. Musiałem bratu zejść. Dobra. Jak już wgraliśmy tą mapkę, już możemy zamknąć. Teraz spolszczenie. To się wypakowywuje. I tak samo jak mapkę się wgrywa. Te pliki wszystkie przyciągamy tutaj do gry. No i puszczamy i wszystko z ten mm, zamieniamy. Ja już tego nie będę robił, bo już mam spolszczenie wgrane. Teraz pokażę w grze, jak to wygląda. Zrobię małe cięcie i pokażę wam już z gry wszystko. Dobrze, już jestem w grze. No i teraz trzeba tak. Aby włączyć spolszczenie, znaczy po polsku, żeby było, wchodzimy w Options, Language, P L, OK. Widzicie, zmieniło nam się wybrana mapa, piszę po polsku teraz. I teraz tak. Mapę wybieramy, klikamy w to, tutaj. Nie to, tylko to. I wybieramy sobie projekt Szczecin. Czyli zrobimy sobie nowe. O, widzicie tutaj. O, tak. No i ja muszę jeszcze raz zrobić cięcie, bo to się by znowu będzie dużo, długo ład-, ła-, ładowało, a jak przejdę do gry, to zacznę nagrywać znowu. Dobra, to Czekamy, aż się załaduje może. A jeszcze wybierzemy sobie set standard map. No to jest potrzebne chyba. Da godzina. Dobrze, to widzimy się w grze. Dobrze, a więc jesteśmy w grze. Dobra, wybieramy sobie autobus. Mamy Ikarusa. Klikamy OK i klik, bierzemy sobie stację paliw. To nam się wybierze. Wczytywanie plików. Trzeba poczekać. Trzeba poczekać chwilę. Poczekamy. Dobra, widzicie, załadowało nam się. Zmienia, zmienia się biegi. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, no i wsteczny. No widzicie, wszystko działa pięknie. Opcje jest wszystko po polsku, grafika można sobie pozmieniać, jak ktoś nie rozumie po angielsku, po polsku sobie zmieni. Dobra, i to na tyle by było. Dobra, żegnam się z wami. Cześć.